Ta recenzja prawdopodobnie by nie powstała, ponieważ mimo wszystko rzadko nam się zdarza recenzować tutaj kino superbohaterskie, zwłaszcza jak jest dość słabe, ale właśnie tu się wydarzyła całkiem ciekawa sytuacja, niejaki cud, ponieważ wydaje się, że większość ludzi wręcz znienawidziła Thora, Miłość i Grom.
Co?
Wszyscy są zawiedzeni tym tytułem i ja z nimi współodczuwam, ale nagle się okazuje, że tutaj ten pan obok mnie ma trochę takie podejście, jak przestałem się martwić i pokochałem bombę.
Że co? Że Thor to jest bomba? I co ta bomba niby robi?
Wybucha śmiechem.
No.
<laughs>
I czego więcej potrzebujemy od takiej bomby?
No, w każdym razie wydaje mi się, że tutaj będzie miała miejsce całkiem ciekawa perspektywa. I Mateusz powie wszystkim, dlaczego Thor, Miłość i Grom tak naprawdę jest świetnym kinem superbohaterskim.
Nie tak naprawdę. Po prostu jest.
Jest. Posłuchajmy.
W Thorze Miłości i Gromie po raz czwarty wracamy do Thora, Boga i jednocześnie superbohatera z uniwersum Marvela.
Gromu.
Ja pamiętam dawno temu drzewiej, jak pojawiał się pierwszy Thor, a ja nie miałem wiele wspólnego z kinem superbohaterskim, to się cieszyłem, że to będzie o...
Że to będzie film Kennetha Branagha.
To po pierwsze, a po drugie, że to będzie film o nordyckim bogu.
Mhm.
No i niby trochę jest i korzysta się z tej mitologii nordyckiej, ale...
To faktycznie były raczej początki Marvela i też nie przypominam sobie, żebym szła na ten film do kina w kontekście kina superbohaterskiego tylko.
A szłaś w ogóle na ten film do kina?
Tak, poszłam na ten film do kina z moim bratem i bardzo dobrze wspominam ten seans. Pamiętam, że naprawdę się świetnie bawiłam na tym filmie. I w ogóle tak, zachęciły mnie bardzo zwiastuny do tego filmu, bo tam było tych kilka zabawnych scen, jak Chris Hemsworth idzie do knajpy i prosi o konia.
I need a horse.
To był humor, który wtedy mnie śmieszył. Może nadal mnie śmieszy, musiałabym jeszcze raz zobaczyć.
Na pewno mnie śmieszy humor z serii Thor czwartej części.
Mhm.
No i jak sama nazwa wskazuje, film opowiada o tym, że Thorze po raz czwarty I wracamy w znacznym stopniu do relacji pomiędzy Thorem a Jane, którą grała w pierwszej części Natalie Portman i to była jego wielka ziemska miłość. No a poza tym mamy Bogobójcę, czyli kolejnego wilana marvelowskiego, czyli Christiana Bale'a, który kiedyś wierzył w Boga bardzo usilnie, jakiegoś tam, który chyba nie jest autentycznym Bogiem, choć mogę się mylić. Raku się nazywał, czy coś takiego na początku się ten Bóg pojawia, no i zawiedziony postawą Boga ostatecznie staje się bogobójcą i chce...
Mhm. Teraz mnie zaciekawiłeś, teraz sprawdzę. Czy był taki Bóg, czy go nie było? Także Bóg się nazywa Rapu i chyba nie było takiego Boga, ale może jest ktoś tutaj jakimś religioznawcą i jednak może kojarzy takiego Boga.
No jak się wpisuje w wyszukiwarce Bóg rapu, to wyskakuje Eminem, także też ciekawie. Ale tych bogów w tym filmie również autentycznych kilku mamy. Między innymi Zeusa, kiedy znajdujemy się w jakimś przedziwnym, astralnym mieście wszystkich bogów.
Let's see who you are. I take off your disguise.
No i właśnie Thor musi stawić czoła temu bogobójcy Gorowi, a razem z nim tego czoła będą stawiali Jane, Valkyria i Gorg.
Zobacz, że mamy do czynienia tutaj z oscarową obsadą, bo i Christian Bale, i Russell Crowe, i Taika Waititi, i Natalie Portman.
No to Chris Hemsworth tutaj nie pasuje ni cholery, niestety. Bidny chłop. Jedyny bez Oscara, bez nominacji, myślę nawet do Oscara. No ale skoro Oscarowa obsada, to chyba Oscarowy film. Dobra, no tu już sobie żartuję, nie uważam, że to jest Oscarowy film, nie jest ze mną aż tak źle. Po prostu jest to dla mnie naprawdę dobra rozrywka, taka trochę głupkowata, ale Taika Waititi lubi głupkowaty humor, a ja lubię głupkowaty humor Taiki Waititiego. I ten humor w tym filmie, jak to się mówi, po prostu mi siadł. Ja miałem poczucie trochę, jakbym oglądał straszny film, tylko w świecie superbohaterskim, tylko że lepszy film niż straszny film. Bo jednak Taika Waititi według mnie potrafi wprowadzić do swojego kina taką niewymuszoną lekkość tych żartów. On jest trochę jak taki gość na imprezie, żartowniś, którego naprawdę wszyscy lubią słuchać, być w jego towarzystwie i sprawia, że ta impreza staje się no taka cool, że naprawdę wszyscy są w stanie się dzięki temu jednemu człowiekowi dobrze bawić.
Może problem pojawiać się w momencie, kiedy ten fajny gość stara się rzucać żartami w każdej sytuacji i nawet wejdzie cały na biało na pogrzeb albo już na samą stypę i zacznie bawić towarzystwo. Oczywiście na stypie też się można czasem roześmiać i na pewno jest to oczyszczające i dobrze sobie trochę powspominać z uśmiechem zmarłego, ale z drugiej strony sobie myślę, że tutaj Taika Waititi nagle się okazał jakimś takim zupełnym ignorantem, którego w zasadzie nie obchodzi, gdzie jest, obchodzi go tylko, żeby się dobrze bawić na planie.
Masz na myśli jakieś konkretne wątki? Na przykład chorobę nowotworową bohaterki Jane?
Tak, ten film lękał się prawdziwych emocji. Wszystko musiało być wygłupem, wszystko musiało być przemienione w żart. A jest tutaj kilka interesujących wątków, które jeżeli zostałyby umiejętnie poprowadzone z sercem, a nie z przygłupim uśmiechem na twarzy, to to by mógł być naprawdę kawał ciekawego, porządnego kina, ponieważ z jednej strony mamy Christiana Bale'a w roli tego vilana. Znowu Christian Bale przetransformował się w tego swojego bohatera Gora i wygląda fantastycznie w tym filmie, prawdziwie przerażająco, naprawdę czujemy tego vilana. I sam prolog tego filmu był dla mnie bardzo obiecujący, ponieważ co widzimy na początku? Na początku widzimy historię Gora, widzimy, że był cierpiącym ojcem, który przeżył ogromną tragedię, czyli automatycznie film nas prosi, żebyśmy zaczęli współczuć temu przyszłemu vilanowi, żebyśmy od razu poznali jego historię, żebyśmy jak najbardziej byli w stanie zrozumieć, co go motywuje do jego późniejszych zbrodni. I na początku film zdaje się zadawać pytanie, czy przypadkiem ten Gor nie ma racji, że ci bogowie w zdecydowanej większości są obrzydłymi ignorantami, trochę się kojarzą, no nie wiem, no trochę z takimi bogaczami, tak? Tym 1% najbardziej uprzywilejowanych ludzi na świecie, którzy po prostu gardzą tym ludem i ten lud jest tylko po to, żeby ich wielbić. Po nic więcej. Jakby lud jest dla nich, a nie oni dla ludu. No i wydawało mi się, że na początku ten film traktuje jeszcze siebie na poważnie. Ten prolog na pewno traktuje siebie na poważnie i to był zdecydowanie jeden z najlepszych momentów tego filmu. Ale potem zauważ, że ten wątek znika. Mimo że faktycznie nasi bohaterowie lecą w zaczarowane miejsce, gdzie mamy zbiorowisko wszelkich bogów i okazuje się, że ci bogowie są zainteresowani tylko orgiami, no to nie mamy pociągniętego tego wątku, no że być może jednak Gorr ma rację, więc może jednak Thor zaczyna kwestionować swoją tożsamość i czy to stanie za bogami, po stronie bogów, to jest właśnie ta właściwa rzecz, którą powinien robić. Więc ten film rozpoczyna jakąś dyskusję, a później od razu się z niej wycofuje. W zasadzie unika trudnych pytań, no bo łatwo zastosować szantaż emocjonalny, że nasz villain porywa dzieci, no i teraz to już wiadomo, wiemy, że on jest zły do szpiku kości, no i już nic się z tym nie da zrobić, już nie da się z nim dyskutować.
Ale ja nie odczułem tego tak, jakby ani przez chwilę tak tego nie odczułem. To znaczy uważam, że z racji tego prologu i z racji w ogóle pewnej historii poprowadzonej w tym filmie nie kwestionuje się tego, że Gorr nie ma racji. Wręcz mówi się, że owszem ma rację, być może problemem jest to, że jego racja, podobnie jak w przypadku Thanosa, jest kategoryczna, to znaczy wymordować wszystkich bogów bez żadnego ale.
No ale jeżeli chodziło o Thanosa, no to tam naprawdę były te dyskusje. Thanos mówił swoje racje. Bohaterowie dyskutowali na ten temat, a tutaj no już nie mamy żadnych dyskusji, żadnych refleksji, mamy tylko ciągłe wygłupy, także...
No tak, bo konwencja tego filmu jest bezsprzecznie inna niż Avengersów, ale też ta konwencja w jakimś sensie poprzez żart opracowuje ten temat. No sama ta wizyta w tym mieście bogów jawno pokazuje, że bogowie to jest grupa bufonów, tak jak powiedziałaś, którzy są tylko zainteresowani sami sobą. No tutaj oczywiście tą wisienką na torcie jest Zeus grany przez Russella Crowe'a, który chce uchodzić za najwspanialszego boga, ale jawnie też zresztą w dyskusji mówi, że on się boi, tak, że on nie będzie dokonywał żadnych działań, że on się tutaj czuje w miarę bezpiecznie i tutaj będzie siedział i że Thor ma nic nie robić. I w pewnym sensie również w tej głupkowatej formie, bo rzeczywiście wszystko tutaj dzieje się w tej formie trochę jak z filmów braci Zucker, czy Leci z nami pilot. Ale jest pokazane, że nagle no, Thor nie przynależy do tej grupy bogów, tylko przynależy do superbohaterów, czyli do nowych bogów, czyli do tych szlachetnych bogów w pewnym sensie. To się zdaje się pojawia w scenie po napisach, że Zeus w pewnym sensie tematyzuje to rozróżnienie między superbohaterami a bogami. I no mogło to się zdarzyć rzeczywiście w filmie, nie w scenie po napisach. Tego w ogóle nie lubię w Marvelu, że są te sceny po napisach i one, że to jest jakiś tam szantaż. Zostań do końca napisów, bo przegapisz część filmu. Ale te tematy, o których mówisz, one oczywiście nie są potraktowane na poważnie, Ale są. Tak samo mnie się w pewnym sensie podoba to, jak podchodzi się do opowieści o nowotworze Jane.
Ale nawet nie chodzi o to, że nie są potraktowane na poważnie, tylko nie ma tych tematów. W sensie jest nagłówek, a nie ma tekstu.
Znaczy, no nie wiem, dla mnie to było i tutaj możemy się kłócić, ile powinno być zawartości cukru w cukrze w takim filmie. Ja to odczytałem, a jednocześnie po prostu przez cały film dobrze się bawiłem. I no, wracam do tego nowotworu Jane, ponieważ podobało mi się, że jak rzadko kiedy nowotwór został pokazany w pewnym sensie lżej, to znaczy oczywiście nasza bohaterka mierzy się z widmem potencjalnej śmierci, ale ciekawe jest to zestawienie z tym, że okej, możemy być chorzy na raka, ale to nie znaczy, że nie możemy czerpać w pełni z życia, dopóki żyjemy. I gdzieś wydaje mi się, że, nie wiem, teoretyzuję, ale że osoba chora na nowotwór paradoksalnie może znaleźć w tym filmie chęć do życia. Dlatego też mi się podoba, jak to zostało opracowane w tym filmie.
No tak, ale widzisz, tutaj po raz kolejny pojawia się problem poważny z konstrukcją tego filmu, ponieważ bez wątpienia no, tym zamierzonym sercem tego filmu jest to czwarte stadium raka, które ma Jane. I tutaj wyraźnie mamy zarysowany taki dylemat, czy nasza bohaterka powinna walczyć z tym rakiem i poświęcić się jednak próbie odparcia tej choroby, czy poświęcić swoje ostatnie dni życia na byciu tą superbohaterką i poświęceniu siebie, żeby ratować innych. To są piękne pomysły, no ale po raz kolejny nie poświęcono wystarczająco dużo czasu, żebyśmy naprawdę poczuli z jednej strony powrót tej relacji między Jane a Thorem, a z drugiej strony no ten wielki jej dylemat. Tak naprawdę ta jej historia jest tutaj, no mimo wszystko mam poczucie, że potraktowana po macoszemu. Gdzieś tam w ostatniej chwili nagle no, są te wielkie rozwiązania i próba wywołania wielkich emocji, a zamiast budować przez cały film tą podstawę, żebyśmy później poczuli tą falę uczuć, no to mamy wygłupy, tak? Mamy szukanie Jane swojego motta superbohaterskiego. W ogóle oglądając ten film, poza tym bardzo obiecującym początkiem, to bardzo szybko zaczęłam mieć takie poczucie oj, oj, robi się bałagan, w ogóle nie ma pomysłu montażowego na ten film, w ogóle nie ma żadnej konstrukcji ten scenariusz, od sasa do lasa, tu jesteśmy trochę, tu jesteśmy trochę, mnóstwo wątków, które nijak się nie łączą. Najciekawsze sceny są pokazane poza ekranem, bo na przykład wydaje się, że w tym filmie jednak No, była chęć pokazania Thora i Jane jako równoprawnych partnerów, jako równoprawnych superbohaterów, a tymczasem no, cały ten wątek Jane, jak to się stało, że ona została wezwana przez ten młot, no, wydarzył się właściwie poza ekranem, co też no, nie pomagało w rozwoju tej postaci, żebyśmy wczuli się w jej historię bardziej. No i w ogóle to, co się wydarzyło ze Strażnikami Galaktyki w tym filmie. Ja w ogóle byłam tak skonfudowana, musiałam szybko sprawdzić, czy przypadkiem nie ominęła mnie premiera Strażników Galaktyki 3, ponieważ no tutaj wyglądało, że ta przygoda między Thorem a Strażnikami Galaktyki szybko się skończyła. W zasadzie jej nie było, mimo że tak epicko zaczęła się ta zapowiedź pod koniec Endgame ich wspólnych przygód. I wydawał się to idealny pomysł, ponieważ Chris Hemsworth no, udowodnił, że doskonale się czuje właśnie bardziej w tym stylu komediowym, który reprezentują Strażnicy Galaktyki, no i te późniejsze Thory z Taiką Waititim. No więc wydawało się, że to będzie doskonała drużyna, która zapewni nam mnóstwo zabawy i przygód, ale co tam się wydarzyło? Czy ci aktorzy się nienawidzą? Bo miałam takie uczucia, jak obserwowałam interakcję między Chrisem Prattem a właśnie Chrisem Hemsworthem. Przedziwne, aż mi się to niekomfortowo oglądało. Naprawdę miałam poczucie, że oni się tam nienawidzą, nie ma tam żadnej chemii, nic tam nie gra. Wszystko jest pospieszone. Aż mi się tak smutno zrobiło.
Ja byłem na innym seansie jednak, oglądałem trochę inny film. Faktem jest, że ja nie przepadam za Strażnikami Galaktyki, więc się bardzo ucieszyłem, że ta sprawa została szybko rozwiązana i nie muszę dalej patrzeć na ten team. Dużo bardziej byłem zainteresowany samym Thorem i tymi bohaterami wokół Thora. Ale mnie się wydaje, że jesteśmy w punkcie konfliktu nierozstrzygalnego pomiędzy nami, bo ja oczywiście nie będę się kłócił, że to jest idealny film, arcydzieło, najlepszy film superbohaterski, no nic z tych rzeczy. Ale to jest film, który zapewnił mi naprawdę świetną rozrywkę. Przez 2 godziny czułem się na tym filmie odprężony. I czasem pojawia się ten wątek w naszych rozmowach. Częściej to ty mówisz, że potrzebowałaś tego rodzaju filmu, a widocznie tym razem ja potrzebowałem tego rodzaju filmu. No i to jest dylemat związany z recepcją filmu kina, że kiedy idziemy na dany tytuł, no to idziemy w jakimś nastroju, z jakimiś oczekiwaniami. Jest ciepło na zewnątrz, zimno w sali, nie wiem, boli nas nerka, tysiąc rzeczy może się dziać dookoła. No i to wpływa na to, że dzisiaj tego dnia akurat pewne rzeczy nam nie będą przeszkadzały i będziemy się świetnie czuli, jak ryba w wodzie tym, co zostaje nam zaproponowane. No a ja poza tym naprawdę lubię humor Taiki Waititiego. I naprawdę praktycznie wszystkie żarty, które no były jakoś tam po bandzie, trafiały do mnie.
Mówiąc po bandzie, masz na myśli, że leniwe i niedopracowane.
Nie, mówiąc, że czasem miałem największe chyba wątpliwości z tym długim żartem związanym z nagim Thorem. No to taki byłem już no niby śmieszny, ale już bez przesady. Ale tak poza tym, to nie wiem, no naprawdę śmieszyło mnie tam wszystko i nie wiem, no może leków jakiś nie wziąłem tego dnia i akurat tak to zadziałało, ale naprawdę, no jestem wielkim fanem kóz, które drą mordy, uwielbiam, to po prostu za każdym razem jak je słyszałem i widziałem, to się śmiałem z miejsca. Bardzo mi się podobało, ale wiem, że tobie też ten pomysł na dramę pomiędzy Mjolnirem a Stormbreakerem i Thorem. W zasadzie czworokąt tu jeszcze był, bo Jane się dołączała i to mnie też bardzo bawiło.
Tak, też mnie bawił ten żart, ale ostatecznie nie miał swojej puenty. Myślałam, że to się rozwinie no jeszcze w coś bardziej szalonego, a w pewnym momencie po prostu był stop. Tak długo budowaliśmy ten żart, ażby wreszcie zgasł. Co też po raz kolejny mi pokazuje, no, że jednak pisany na kolanie był ten scenariusz.
A ja myślę, że problem jest troszkę inny, bo wychodzi trochę faktów, o których się mówi, że podobno Waititiemu nie pozwolono zrobić dłuższego filmu niż 2 godziny, więc pewnie musiał ciąć wątki, które chciał pokazać. Z drugiej strony teraz wypływają fakty, że są jakieś katorżnicze metody pracy związane z przygotowywaniem efektów specjalnych, że ci specy od efektów specjalnych nie mają na to kompletnie czasu i są ciśnięci przez Marvela, żeby je wykonywać. No dużo też było narzekań na to, że ta jakość CGI w Thorze jest na niskim poziomie, ale no tego jest świadom nawet Taika Waititi, który trochę sobie żartował z tego, jak wyglądają efekty specjalne w jego filmie, więc być może po prostu te warunki pracy przy tym Thorze były dużo trudniejsze niż przy Ragnaroku. No i Waititi głównie skupił się jednak na tym, że robi straszny film w świecie superbohaterskim, ale dla mnie mimo wszystko udało się przemycić pewne dodatkowe wątki, które gdzieś tam pokazują serce Waititiego.
Znaczy, moim zdaniem Waititi tym filmem chce rozbić to uniwersum superbohaterskie od środka, ponieważ ten film jest no, tak tandetnie zrobiony, w sposób tak leniwy, tak bardzo drwi z tego kina superbohaterskiego, drwi z samego siebie, ale
No. Ale to niekoniecznie musi znaczyć, że leniwy, po prostu drwi z tego kina superbohaterskiego.
no tak, ale można drwić i widzisz tam serce, a można drwić Bo po prostu już cię to nie obchodzi. I naprawdę miałam poczucie, oglądając ten film, że Waititiego ten projekt kompletnie nie obchodził. Jest to półprodukt napisany na kolanie, tak jak sam powiedziałeś, z naprawdę momentami paskudnego CGI. W ogóle ten film momentami okropnie wyglądał, tak już całkowicie nierealistycznie, a jednocześnie nie zachwycająco, jeżeli chodzi o efekty specjalne, budowanie tego fantastycznego świata.
Dla mnie świadomie tandetnie.
Albo po prostu tandetnie.
Albo jednak świadomie tandetnie, to znaczy ja jestem wielkim fanem na przykład zbroi Thora, która jest <laughs> tak plastikowa, że czekałem, aż złoży się do przysiadu i stanie się Transformersem.
Nie, tak, ta zbroja jest symbolem tego filmu, tylko moim zdaniem mimo wszystko po prostu wygląda źle i nie ma za tym żadnej innej dodatkowej idei.
Jak dla mnie Waititi po prostu ożywia ducha, no trochę lat 80., ponieważ pełno jest tam muzyki z lat 80. No i w ogóle jakoś ten film chyba ma nawiązywać do tych lat 80., choć
Ale nie jesteś pewien, bo nie ma tego w filmie.
nie jestem pewien, bo mnie jakoś bardziej to wszystko przypomina ta estetyka, te seriale typu Herkules, typu Xenna.
Ksenna?
Znaczy Xena, no <laughs> działa jak natura chciała. <clears throat> No i teraz mi powiesz, że to bardzo znamienne, że akurat porównałem to do leku na zaparcia.
<laughs> Bardzo, bardzo znaczący freudowski błąd.
Że zupełnie nie, zupełnie nieprawda.
Ale no szczerze mówiąc, już z takiego etycznego punktu widzenia, to dla mnie ten film jest nieprzyzwoity. To jest film, który kosztował 250 milionów dolarów. Na pewno nieskończone ilości pracy i zasobów zostały włożone w ten film, a ten film raz, że wygląda tanio i tandetnie, a dwa, no że ma się poczucie, że sam reżyser tak naprawdę odpuścił sobie ten projekt, że mu nie zależało na tym projekcie, wrzucił każdy żart, który mu przyszedł do głowy.
No ale tu i każdy był śmieszny.
<laughs> Zdaniem niektórych.
Ale czy kino superbohaterskie w ogóle jest etyczne? To w jakiej ilości, powiedziałbym, niepotrzebnej powstaje, że oczywiście część z tych filmów ma jakąś wartość, ale to są naprawdę pojedyncze tytuły.
Mhm.
No i znowu można tutaj odwrócić kota ogonem i powiedzieć, że Taika Waititi pięknie spuentował ten świat.
Nie no, tak, cały czas podejrzewamy Taikę Waititiego, że ma głęboki kryzys egzystencjalny, w co się wpakował, jakie umowy podpisał i chciał może podświadomie dać tego wyraz w tym filmie.
Jak Tim Burton w Dumbo, że w gruncie rzeczy kpił z Disneya, robiąc film dla Disneya.
Otóż to i niejako mnie to raduje, że Taika Waititi takim filmem próbuje nieco rozbić to uniwersum od środka, Ponieważ fani zaczynają wątpić w sens tego typu filmów, które no nie traktują siebie no ani tego całego świata już kompletnie na poważnie, ośmieszają go tak naprawdę.
No, w pewnym sensie Marvel od początku miał ten element w sobie takiego żartu i z każdym krokiem szliśmy dalej. No chyba że zrobiliśmy Czarną Panterę, która była bardzo na poważnie i w gruncie rzeczy była przepięknym filmem superbohaterskim.
Nie, wiesz, to akurat zależało od typu superbohatera, bo z tego co pamiętam, to owszem, filmy o Iron Manie były no, zabawne, ponieważ Downey Jr. dobrze czuje komedię, ale za to Kapitan Ameryka jednak był znacznie bardziej na poważnie, no bo jednak to Kapitan Ameryka.
Nie wiem, jakoś z Kapitanem Ameryką jest mi nie po drodze, bo właśnie wydaje mi się, że to jest tandetnie zbyt poważny bohater.
Może nie rozmawiajmy w tym odcinku, co jest tandetne, a co nie, bo...
Ale o Jezus, no Thor jest uroczo świadomie tandetny po prostu tak, a tam to jest nieświadomie zbyt poważnie tandetne, ale w jednym się zgadzamy tutaj, bo mnie się w sumie też podoba, że Taika Waititi jednak w jakimś sensie pokazuje tym filmem, niezależnie od tego, czy uznamy, że specjalnie, czy niespecjalnie, czy świadomie, czy nieświadomie, no że gdzieś mówi tym filmem powoli kino superbohaterskie przynajmniej w tej serialowej formie się kończy.
Tak, wydaje mi się, że każdym kadrem w tym filmie Taika Waititi mówił, że mnie to kino superbohaterskie zupełnie nie obchodzi, jest to droga tandeta i powoli żałuję, że w ogóle kiedykolwiek się w to zaangażowałem. Aczkolwiek ponoć deklaruje, że o ile obsada pozostanie bez zmian, to on chętnie nakręci kolejną część Thora.
A ja bardzo chętnie ją obejrzę i znowu się będę śmiał do rozpuku.
<laughs> Ale jeszcze was nie zapytaliśmy o zdanie, czy wy widzieliście najnowszego Thora i co o nim sądzicie, a przede wszystkim, czy też uważacie, że być może wreszcie to kino superbohaterskie powoli się wypala i zmierza jego kres, przynajmniej na kolejną dekadę, bo ten cykl gatunków jakoś się odradza, obumiera, odradza, obumiera. No, długo sobie to kino superbohaterskie rządziło na świecie, więc no, każdy król musi odejść, musi umrzeć, żeby żył nowy król. A jeżeli tak, to jaki? My tymczasem chcemy podziękować wszystkim naszym patronom. Bardzo dziękujemy Wam, że nas wspieracie. Jednocześnie zachęcamy inne osoby, innych naszych widzów, być może jesteście zainteresowani, żeby drobną albo czasem większą kwotą nas wesprzeć.
A my dziękujemy szczególnie tym, którzy nas wsparli bardzo niedrobną kwotą, czyli Jankowi i Bartkowi.
Bardzo dziękujemy, a od nas póki co to by było na tyle. Pa!